tych zaplanowanych sześciu odcinkach specjalnych, których jutro będziemy świadkiem.
Wyniosło go troszeczkę.
Jest Krzysztof Oleksowicz, ale bardzo blisko jest Radek Typa, więc no, jest chyba zdecydowanie w lepszej sytuacji, bo teraz on będzie miał podczas tej drugiej rundy jakby mniejsze kółko. A więc zanosi się tutaj na zwycięstwo Radka Typy, chociaż jedzie w tym, w tych, w tym kurzu wzniesionym przez samochód Krzysztofa Oleksowicza. Nie muszę, myślę, dodawać, że Krzysztof Oleksowicz to naturalnie tata Maćka Oleksowicza, a więc mamy rodzinny duet tutaj na trasie sześćdziesiątego ósmego Rajdu Polski.
Rób tego, rób Oleksowicza jak będzie. Nie, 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 tego drugiego. Tego to słabo zrobi.
Tak jest, zdecydowane zwycięstwo Radka Typy, który w tym pojedynku uzyskuje lepszy czas od Krzysztofa.
No i dawaj, już.